Dalej czytamy Apokalipsę świętego Jana Apostoła. Czytamy dzisiaj o kościele w Sardes, tym kościele, który ma pełnię, którego imię oznacza, że żyje. A jednocześnie Jezus mówi, że jest umarły. Jakie daje mu rady? Stań się czujny, umocnij słabych, poszukaj tych w bieli, tych niesplamionych i sam załóż białą szatę. Takie Jezus daje podpowiedzi. Intuicja pasterska mówi mi, wyspowiadaj się, że te wszystkie elementy mają służyć oczyszczeniu, żeby się odsłoniła właśnie ta pełnia, ta doskonałość, to imię, które mówi, że żyjemy, potrzeba konkretnie spowiedzi, wyznania grzechów, porzucenia tego, co zaciemnia mi życie, co plami moją białą szatę i nie pozwala mi przyjmować tej pełni darów, która jest dla mnie przygotowana. Czytamy też o kościele w Laodycei. Nie jesteś ani zimny, ani gorący. Można by powiedzieć, nie smakujesz Bogu. Mówisz, jestem bogaty i niczego nie potrzebuję. A sam wiesz, jaki jesteś. Nieszczęsny, godzien litości, biedny, ślepy, nagi. Tyle mówi Jezus. Mówi, zakup złota, zakup szatę i zakup maść na oczy, abyś przejrzał. Stoję u drzwi i kołaczę. Otwórz mi, a dam ci złoto, białą szatę i maść na oczy. Po to, żebyś rzeczywiście był bogaty, żebyś rzeczywiście był gorący. Dużo, dużo tematów. Myślę, że warto nad tym fragmentem Apokalipsy dzisiaj trochę dłużej posiedzieć, bo tu są poruszone naprawdę ważne, można by powiedzieć, królewskie sprawy.
Niech kluczem do dzisiejszej Ewangelii będzie symbolika drzewa. Pamiętamy oczywiście najpierw o drzewie z Księgi Rodzaju, drzewie poznania dobra i zła i skosztowaniu owocu, który przyniósł śmierć i zmusił Adama i Ewę do tego, żeby ponieśli konsekwencje w postaci opuszczenia raju, w postaci trudu pracy, trudu życia, rodzenia dzieci, umierania itd. Widzimy pośrodku tej sceny Zacheusza, przełożonego celników, człowieka bogatego i wpływowego w Jerycho, który wdrapuje się na to drzewo z powodu swoich grzechów, z powodu zawstydzenia, z powodu tego, że był niskiego wzrostu. Chce zobaczyć przechodzącego Jezusa. Paradoks tego ukrycia bardzo mocno przypomina to, co zrobili Adam i Ewa w raju po grzechu. Oni też się ukryli przed Bogiem. Ale Jezus jest tym, który widzi i woła Zacheusza po imieniu i obiecuje mu, że dzisiaj jeszcze zasiądzie u niego przy stole, u niego w domu, że będą ucztować i świętować. Tak jakby chciał powiedzieć Zacheuszowi: Zacheuszu, to drzewo to nie jest twoje miejsce. Jeżeli to nie jest miejsce Zacheusza i jego wstydu, to co to jest za miejsce? I tutaj przychodzi z pomocą kolejne drzewo, jest to drzewo Golgoty, drzewo, na którym zawiśnie Pan Jezus. I Pan Jezus, który powiedział Zacheuszowi: zejdź prędko, tak naprawdę powiedział: to jest moje miejsce. Ja ciebie zbawiam. Ja przebaczając i przywracając ci godność i twoje piękno i miejsce we wspólnocie, ja cały ten twój grzech i twoją szpetotę, twoje zagubienie, ja to wszystko biorę na siebie, ja to przeżyję do końca na drzewie krzyża. Drzewo, które przyniosło życie. Zacheusz, który po spotkaniu z Jezusem wybiega na ulicę Jerycho i mówi: widziałem Pana, tak? Wszystko się zmienia w moim życiu, wszystko naprawiam, rozdaję mój majątek. To jest człowiek pełen radości, dlatego że ktoś za niego oddał życie.